Pharmacy World. Cotygodniowy przegląd newsów farmaceutycznych z Polski i ze świata w pigułce. Z tej strony Wioleta Gołębiewska. Witam Was w poniedziałek 6 czerwca w kolejnej audycji. A oto skrót informacji, o których będę dzisiaj dla Was mówić. Rozporządzenie Ministra Zdrowia w sprawie dopuszczenia prowadzenia przez apteki dystrybucji produktów leczniczych, wyrobów medycznych i środków spożywczych specjalnego przeznaczenia żywieniowego, stanowiących asortyment rezerw strategicznych lub udostępnionych z tych rezerw. Nowe oznakowanie leków weterynaryjnych. Nowa aplikacja do identyfikacji terapeutycznej leków. W Dzienniku Ustaw RP zostało opublikowane rozporządzenie Ministra Zdrowia z dnia 31 maja 2002 roku w sprawie dopuszczenia prowadzenia przez apteki dystrybucji produktów leczniczych, wyrobów medycznych i środków spożywczych specjalnego przeznaczenia żywieniowego, stanowiących asortyment rezerw strategicznych lub udostępnionych z tych rezerw. W rozporządzeniu tym możemy przeczytać, że dopuszczone jest w aptece ogólnodostępnej, aptece zakładowej, aptece szpitalnej lub dziale farmacji szpitalnej przyjmowanie produktów leczniczych, w tym niedopuszczonych do obrotu na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, wyrobów medycznych lub środków spożywczych specjalnego przeznaczenia żywieniowego, stanowiących asortyment rezerw strategicznych, o których mowa w ustawie z dnia 17 grudnia 2000 roku o rezerwach strategicznych, albo udostępnionych na podstawie przepisów tej ustawy. Możliwe jest także przechowywanie tych produktów, wyrobów lub środków oraz ich wydawanie pacjentom w przypadku wystąpienia sytuacji kryzysowej, o której mowa w ustawie z dnia 26 kwietnia 2007 roku o zarządzaniu kryzysowym. Urząd Rejestracji Produktów Leczniczych, Wyrobów Medycznych i Produktów Biobójczych wydał informację dotyczącą opublikowania rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady z dnia 30 maja 2002 roku ustanawiającego przepisy przejściowe dotyczące opakowania i oznakowania opakowania weterynaryjnych produktów leczniczych. W informacji można przeczytać, że weterynaryjne produkty lecznicze, które zostały dopuszczone do obrotu lub zarejestrowane zgodnie z dyrektywą lub rozporządzeniem i które są zgodne z dyrektywą w wersji mającej zastosowanie w dniu 27 stycznia 2002 roku, mogą być wprowadzane do obrotu od dnia 29 stycznia 2007 roku, nawet jeżeli ich oznakowanie opakowania oraz w stosownych przypadkach ulotka dołączona do opakowania nie są zgodne z rozporządzeniem Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej z dnia 11 grudnia 2018 roku w sprawie weterynaryjnych produktów leczniczych.
Na rynku pojawiła się nowa aplikacja Pharmindex Drug ATC Checker. Jest to bezpłatna aplikacja od firmy Pharmindex, która umożliwia szybką identyfikację terapeutyczną leków zarejestrowanych w różnych częściach świata i Europy. Została ona stworzona w celu ułatwienia rozpoznania i sortowania leków przekazywanych w darach przez różne kraje do Ukrainy. Aplikacja może się także okazać pomocna w sytuacji, gdy farmaceuta, lekarz, pielęgniarka bądź inny pracownik medyczny napotka lek, którego nie rozpoznaje, a potrzebna jest szybka analiza jego działania. To już koniec na dziś. Dziękuję za uwagę. Zostawcie komentarz dotyczący dzisiejszego podcastu, a my tymczasem słyszymy się już za tydzień. Nasze podcasty znajdziecie na platformach Uniwersytet EPGF, YouTubie, Facebooku oraz na serwisach Spotify i SoundCloud. Zapiszcie się na naszego newslettera, żeby być na bieżąco z wszelkimi nowinkami. W razie pytań lub uwag piszcie na maila uniwersytet@pgf.com.pl. Zostawcie kciuka w górę, a my słyszymy się już za tydzień. Cześć!